Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Tworząca stożka jest o 2 dłuższa od promienia podstawy. Pole powierzchni bocznej tego stożka jest równe 15pi. Tworząca stożka ma zatem długość. Narysujmy sobie jakiś stożek. Czyli mamy tak, tak i tutaj dookoła takie koło w podstawie. No powiedzmy jest w miarę taki stożek. Teraz tworząca stożka jest o 2 dłuższa od promienia podstawy. Czyli jeśli to będzie jakiś promień, powiedzmy x, no to tworząca to jest tworząca, no to ona jest o 2 dłuższa, czyli to będzie x plus 2. Pole powierzchni bocznej tego stożka jest równe 15pi. No i pytanie jest, tworząca stożka ma zatem długość. Wzór na pole powierzchni bocznej, czyli PB, to jest pi R L, gdzie R to jest promień podstawy, a L to jest ta tworząca. Czyli my sobie podstawiamy, czyli mamy, że pi razy R, czyli razy x, razy L, czyli razy x plus 2, to się równa 15pi. To się równa 15pi. No to co robimy? Dzielimy sobie stronami przez pi. To się skraca z tym, czyli mamy x razy x, x kwadrat, x razy 2 to jest 2x, to się równa 15. 15 na lewą stronę mamy x kwadrat plus 2x odjąć 15 równa się 0. No i musimy takie równanie rozwiązać. Liczymy sobie deltę. Delta, czyli b kwadrat odjąć 4ac. Przypominam, nasze a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli nasze a to 1, nasze b to jest to, co stoi przy x, czyli nasze b to 2, nasze c to jest ten wyraz wolny, czyli minus 15. Po podstawieniu mamy b kwadrat, czyli 2 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli razy 1 i razy c, czyli razy minus 15. Co nam wyjdzie? 2 do kwadratu to jest 4, dodać, bo tutaj mamy minus i minus, 2 minusy dają plus, tutaj będzie 60 z tego. Czyli mamy w sumie 64. Pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 64, czyli 8. No i liczymy sobie x1 i liczymy sobie x2. x1 to jest minus b, czyli minus 2 odjąć pierwiastek z d, czyli odjąć 8. Podzielić na 2a, czyli na 2. Minus 2 odjąć 8 to jest minus 10 na 2, czyli minus 5. To jest jedno rozwiązanie. I x2 to jest minus 2 plus 8 na 2. Minus 2 plus 8 to jest 6. 6 na 2 to jest 3. Czyli naszym rozwiązaniem jest x równy 3, no bo x ujemny być nie może, no bo długość boku nie może być ujemna, czyli x tworząca zatem, zobaczmy, bo tu jest promień, a tworząca to jest x plus 2. Jeśli promień x jest równy 3, no to x plus 2 to się równa 5, odpowiedź B. Podchwytliwe było trochę.